Wyobraź sobie, my gramy w jednej drużynie z Ojcem Pio. Z świętym Ojcem Pio. On jest w niebie, my jesteśmy tutaj, ale to jest jeden i ten sam Kościół. To nie są dwa różne kościoły. Kościół w niebie, w czyśćcu czy tam na ziemi. Jesteśmy w jednym kościele i gramy w jednym drużynie. Jeden plan Boży, zmartwychwstanie. Nowy Testament to zmartwychwstanie, to jest rzeczywistość. Ojciec Pio jest w części tego planu, świadczy o męce Chrystusa, świadczył stygmatami, świadczył swoją wiedzą, swoją świętością, o tym, że łaska Boża w nim żyje. Ludzie chcieli zobaczyć w nim Boga de facto, bo to łaska Boża przez Ojca Pio działała. Dlatego też ważne sobie tam proście o intencjach, o co potrzebujecie. Pan Bóg jest obfity, jest hojny. Nie pozwoli sobie prześcignąć się waszej hojności. Jeżeli więc wy ofiarujecie modlitwę, ofiarujecie tego, więc też proście Pana Boga i dziękujcie za to, co otrzymujecie. W komentarzach to będzie włączone w intencję najbliższej mszy świętej o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Podopieczni Ojca Pio są zawsze włączeni w tę mszę. A jak chcesz wiedzieć, jak zostać podopiecznym, to tam kliknij w link w opisie. Też w opisie zawsze jest modlitwa do Ojca Pio. I co ważne właśnie, czyściec, kontynuujemy tą książkę, kończymy już praktycznie tą doktrynę Kościoła na temat czyśćca. Czyściec jest zatem jedynie etapem na drodze pełnej realizacji tajemnicy zmartwychwstania. Czyściec jest jedynie etapem na drodze pełnej realizacji tajemnicy zmartwychwstania. To jest piękne po prostu. Tajemnica zmartwychwstania to jest plan Boży, wszystkich złączyć w Chrystusie, jako w nowych ludzi, człowieku po prostu. To, co stracił Adam przez grzech, przez nieposłuszeństwo, my znowu możemy uzyskać po prostu tutaj, na ziemi, <laughs> dzięki Panu Jezusowi. Co się dalej dzieje? Jest tylko jeden Kościół w jego różnych stanach, na ziemi, w czyśćcu i w niebie. To jest ważne właśnie, jest jeden Kościół. My gramy w jednej drużynie z Ojcem Pio po prostu. <laughs> Można tak powiedzieć. Tak to próbuję sobie wyobrazić. Więc to, co nas łączy, jest dużo bardziej istotne od tego, co nas dzieli, mówi ksiądz Marcelo po prostu. To nas łączy nas łaska Boża. Droga może przybrać różny wygląd. Nam, którzy zostaliśmy w tyle, wydaje się, że ci, którzy nas poprzedzili, minęli ostatni zakręt, co czyni ich niewidocznymi dla nas. Ale w zasadzie jakie to ma znaczenie? Wiemy, że są na tej samej drodze, ukierunkowani na ten sam cel i że maszerują w tym samym rytmie śmierci, zmartwychwstania. Ojciec Pio świadczył o męce Chrystusa, o tym, że zmartwychwstał Pan Jezus po prostu, tymi stygmatami. Jest piękne. Tak rozumiany dogmat o czyśćcu, choć różny od pozostałych prawd wiary, jest z nimi nierozdzielny. Nie może być oddzielony ani od Chrystusa, ani od Kościoła. Jest to dogmat prawdziwie chrześcijański. To jest piękne po prostu właśnie, że Pan Bóg daje szansę tym duszom, które nie były tak doskonałe jak Ojciec Pio.
No ja nie jestem tak doskonały jak ojciec Pio, ty nie jesteś. My nie jesteśmy też w stanie tyle wycierpieć, co ojciec Pio po prostu. Nie jesteśmy tak w stanie ofiarować jak on rzeczy. Choć trzeba dążyć do tego, trzeba modlić się o Ojca Pio. Ojciec Pio, daj mi taką miłość do Boga. Właśnie to jest bardzo piękne, że Pan Bóg daje i świętych, którzy się za nas stawiają, i daje też nam możliwość, łaskę, taką wiarę poznawania ich, podążania za nimi. Dzięki temu my możemy i tym bardziej otrzymywać te łaski, aby nawet jeżeli nie będziemy doskonali na końcu życia, to będziemy mieli szansę zjednoczyć się z Chrystusem. No ale bo ja bym nie chciał zostawać, będąc brudnym. Będąc brudnym, jak ja jestem w grzechu, tak samo jak ojciec Pio. Nie, to by było coś niesprawiedliwego po prostu. Ojciec Pio tyle wycierpiał, ja, co ja tam wycierpiałem w swoim <laughs> życiu? On to dopiero jest herosem. I tutaj tak nie mogłoby być, żeby on sobie już stoi przed Panem Bogiem, a ja bym miał tak samo jak on, jeszcze bliżej niego. No nie. To jest właśnie piękne po prostu. Jak Pan Bóg daje możliwość oczyszczenia nawet po śmierci. Jeżeli żyjemy w łasce. I co ważne, jeszcze sobie pomyślałem o czyśćcu. Naszym celem jest niebo. Jeżeli ty nie pragniesz nieba, to nawet do czyśćca nie pójdziesz, tylko do piekła. Bo czemu? Naszym celem jest niebo, naszym celem jest Pan Bóg. Czyściec nie jest po to, żeby właśnie o tak sobie stworzyć jakieś więzienie, tylko czyściec jest po to, żebyśmy zjednoczyli się w Chrystusem. Abyśmy doszli całkowicie do Pana Boga, oczyszczeni, w nowym ciele po prostu, zmartwychwstali już później. Więc to jest bardzo ważne właśnie, żeby to rozumieć, więc my powinniśmy pragnąć nieba, a nie tylko o, żebym ja przynajmniej do czyśćca poszedł. Czy ja tam jeszcze się później wyspowiadam, później zrobię to, co ojciec Pio mówi, to co później sobie to podkładam, na później. Na razie chcę być tutaj taki, jaki jest, chcę mieć swoje ciepłe życie, ciepłą kluchą chcę być. Nie, mój drogi przyjacielu, nie rób tak. Pragnij nieba. I co jest ważne, ja pamiętam, kto to, jeden ze świętych tak mówił, że właśnie wiele dusz zostaje potępionych, bo nie pragną nieba. Więc to jest ważne, być w jednej drużynie. My jesteśmy razem z nimi w Kościele, w mistycznym ciele Chrystusa, więc mamy Kościół i walczący, Kościół, który jest na ziemi, w czyśćcu i w niebie. Ten Kościół pokutujący, Kościół triumfujący. Ojciec Pio jest w Kościele triumfującym, ale On za nas się wstawia. On nam pomaga. To jest piękne. Ilu świętych jest w tym Kościele? Jest Matka Boża, są wszyscy święci, aniołowie. Tylko my często za mało wierzymy, za mało się prosimy ich o pomoc, za mało też się wstawiamy za te dusze w czyśćcu cierpiące. Tak to jest. Co jest ważne, dogmat czyśćca nie jest zatem czymś danym ponad to, co istotne. Jest istotnością samą w sobie, planem Bożym w Jezusie Chrystusie. Poprzez wiarę przystajemy do Chrystusa, a poprzez Chrystusa możemy mieć nadzieję na zrozumienie czyśćca. Poza nim wszelka wiedza jest niczym. Bez Pana Jezusa, bez Chrystusa, bez tego planu Bożego, jaki się wypełnia w Nowym Testamencie, bez zmartwychwstania, jakie jest rzeczywistością, nie zrozumiemy tego.
Nie zrozumiemy czy się pomyślimy, a gdzie to jest, gdzie tam, gdzie jest napisane w Piśmie Świętym, ile kary i tak dalej. Nie, jest mało napisane w Piśmie Świętym o czyśćcu. Jest mało, nie ma nawet użytego słowa czyściec, jest napisane o tym, że trzeba spłacić ten dług, Pan Jezus mówi. Machabeusza tak samo modli się za zmarłych. W Starym Testamencie modlono się za zmarłych. Czemu mielibyśmy my teraz się nie modlić za zmarłych? Prosić, to jest za zastępstwem Ojca Pio, prosić o ich wybawienie, aby jak najprędzej mogli stanąć przed Panem Jezusem. Dlatego to jeszcze jest to jest największy uczynek miłosierdzia względem bliźniego, modlić się za zmarłych, bo żeby oni jak najprędzej mogli stanąć przed Panem Bogiem. Ojciec Pio dlatego też tyle się modlił za te dusze. I też te dusze czemu się pojawiają? Aby świadczyć o tej tajemnicy, o tej prawdzie, która jest istotnością właśnie. Istotnością zbawienia, istotnością właśnie Chrystusa. Tak to jest. To jest piękne. Tyle na dzisiaj. Pomódlmy się wszyscy za wszystkich i za to, żeby powstał ten modlitewnik Ojca Pio. Proszę Was o tę modlitwę. Proszę ofiarowujcie cierpienia swoje, swoje problemy. Zostawiajcie w komentarzach. Niech Ojciec Pio ma je w swej opiece. Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.